Witajcie kochani, z tej strony wasza Patusia Show. W końcu, po tak długim czasie do was wracam z moim pieskiem Johnnusiem, który jest bardzo smutny, ponieważ znowu wyjeżdżamy. Tak, znowu zaczynamy prowadzić koczowniczy tryb życia. Wyjeżdżamy z wstrętnej Austrii. Lecimy do Londynu. Tak, lecimy do Londynu, moi drodzy. Tutaj już za mną, jak widzicie, moje różowe wszystkie ekwipunki, które oczywiście jadą ze mną. Moi drodzy, jedziemy na misję z moim Johnnusiem. Johnuś, przywitaj się. Tak, jedziemy na misję, jest mi bardzo smutno. Tak, jest mu smutno, bo mój piesek nie lubi jeździć na misję. Aby, aby mu jakoś trochę ulepszyć ten czas, a raczej wyczekiwanie na pana szofera, który nas odbierze i zawiezie na lotnisko, aby mu poprawić humor, no w sumie nie tylko jemu, bo też i wam, moi drodzy, wymyśliłam, wymyśliłam takie fajne, taki ogólnie fajny kącik, kącik czytelniczy, tak zwany, kącik czytelnictwa patusiowego, czyli poczytaj mi Patusiu, tak, dokładnie. No i dzisiaj chciałabym was zapoznać z wierszami Juliana Tuwima. Moi drodzy, na pewno je znacie, a jak nie, to nie, no na pewno ci, co już tam przeszli pewne etapy szkolnictwa, je znają. No i co, no dzisiaj zapoznamy się z wierszem pod tytułem Zosia Samosia, ale trochę go przeinaczę, będzie Patusia Samosia, tak. I to czytam dla piesków wszystkich, bo nie wiem, czy wiecie, ale pieski też rozumieją. Mają umysł kilkuletniego dziecka, więc na tym poziomie są, są bardzo, powiedzmy, takie rozumne, tak. No i tak, bo widzicie, on taki biedny, smutny, bo on nie lubi jeździć, no to dzisiaj z dedykacją dla niego i dla wszystkich dzieciaków, tak. Tak jak było poczytaj mi mamo, to teraz będzie poczytaj mi Patusiu. No, dobrze. Więc e, zaczynamy. Jest taka jedna Patusia, nazwano ją Patusia Samosia, bo wszystko sama, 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 ważna mi dama. Wszystko sama lepiej wie, wszystko sama robić chce. Dla niej szkoła, książka, mama nic nie znaczą. Wszystko sama. Zjadła wszystkie rozumy, więc co jej porozumie? Uczyć się nie chce, bo po co? Gdy sama wszystko umie. A jak zapytać Patusi, ile jest dwa i dwa? Osiem. A kto to był Kopernik? Król. A co nam Śląsk daje? Sól. A gdzie leży Kraków? Nad Wartą. A uczyć się warto? Nie warto. Bo ja sama wszystko wiem i śniadanie sama zjem, i samochód sama zrobię, i z wszystkim poradzę sobie.
Kto by się tam uczył, pytał, dowiadywał się i czytał. Kiedy mogę sama, sama. Toś ty taka mądra dama. A kto głupi jest? Ja sama. <laughs> Tak, kochani, oczywiście nie bierzcie przykładu z Zosi, Zosi Samosi, naszej głównej bohaterki dzisiejszego wiersza, ponieważ należy zdobywać wiedzę i ją poszerzać. Więc, moi drodzy kochani, apeluję do Was, uczcie się, chętnie czytajcie różnego rodzaju książki, bo czasami zabawa, znaczy ogólnie wiedza może być naprawdę fajną zabawą. Tym optymistycznym akcentem chciałabym się z Wami pożegnać. Do zobaczenia na miejscu. Tak, jak dojadę na miejsce, to zdam Wam oczywiście relację. Całuję Was serdecznie i mocno w ten zimny, chłodny dzień. Jonas to samo. Johnu już się poprawiło, tak. Jak się poprawiło? Poprawiło się. Poprawiło się. Całujemy. Pa!